Solon już tutaj patrzy na tego kapłana, okej, stary, wiesz co, może to już czas skończyć ten wieczór. Ale kapłan ciągnie dalej. Cześć, ja jestem Aneta i będę dziś mówić o, o pierścieniu Atlantów i o Atlantydzie. Temat ten został mi zasugerowany przez jednego z moich widzów i bardzo Ci za to dziękuję, dlatego że sama widzę często ludzi na ulicy noszących ten pierścień i tak się zastanawiam, ciekawe, czy oni w ogóle wiedzą, o co chodzi, czy po prostu widzieli w takiej gazetce, tak jak ja widziałam, typu kup teraz, Anna z Wrocławia kupiła i zmieniło jej się całe życie, czy może po prostu noszą, bo noszą, no słuchajcie, historię warto znać. Zacznijmy może od samej Atlantydy, dlatego że jest to kraina mistyczna. A kto pierwszy o niej napisał? No pewnie wiecie, że napisał o niej Platon. Platon, czyli grecki filozof, no i on zazwyczaj jak się dzielił wiedzą, to on jednak wolił mówić tą wiedzę, tak żeby dzielić się mową, a żeby jej nie zapisywać. Ale spisał parę ksiąg, między innymi, między innymi jego znane dialogi. I Atlantyda pojawiła się w jednym z tych dialogów. Dialog ten nazywał się Tiamios, czyli o naturze świata, i powstał w roku około trzysta sześćdziesiątym przed naszą erą. Ale słuchajcie, Platon, on był taki złotousty. Ale jak już coś zapisywał, to chciał, żeby tak, żeby wszyscy rozumieli, o co chodzi, nawet ludzie w przyszłości, czyli na przykład my, jak będziemy to czytali, żeby wiedzieć, o co w tym wszystkim kaman. No i on jak tak pisał te dialogi, to on sobie wymyślał imiona, znaczy używał imion greckich. No i kimże ja jestem, żeby mówić, że źle robił, tak samo użyję imion, tym razem polskich, staropolskich, żeby wszystkim nam było to łatwiej zrozumieć. No i on tak powiedział, że rozmawiało czterech mężczyzn. No to powiedzmy, że Józiek, Gieniek, Heniu, no jeszcze Maniek mógł rozmawiać. No i tak sobie siedzą, jak to Grecy, w Atenach, przy uzo, przy oliweczkach rozmawiają sobie. No i tak jak zwykle przy wódeczce, słuchajcie, takie rozmowy wchodzą na takie filozoficzno-polityczne. No i tam Heniu mówi, a słuchajcie, ciekawe jak to by było, gdyby taki idealny kraj wszedł w wojnę z innym krajem. Co by się wydarzyło? No i mówi wtedy Józek, twoje zdrowie, Heniu. Ja, słuchaj, znam taką historię. To w ogóle jest historia mojego znajomego, który miał znajomego, który miał dziadka, który mu to opowiedział. Że był taki Solon. Solon pojechał do Egiptu na all inclusive. No i tam w tym Egipcie poznał kapłana takiego egipskiego. No i sobie siedzą, fifki palą, rozmawiają. I ten kapłan się pyta Solona, Solon, a z kim, skąd ty właściwie jesteś? No a Solon jako taki dumny Ateńczyk mówi, no z Aten oczywiście, z Aten, Egipcjaninie. A Egipcjanin, o, to my jesteśmy ziomki po szabli, bo my mieliśmy wspólnego wroga.
Solon tak się patrzy, tak patrzy, czy temu kapłanowi za dobrze ta fifka nie weszła. I on mówi, ale o co ci w ogóle chodzi? No a ten kapłan do niego mówi, no bo powiedział mi dziadek, któremu powiedział jego dziadek, któremu powiedział jego dziadek, że kiedyś była kraina, nazywana Atlantydą. No i Ateńczycy właśnie uratowali nas przed tymi Atlantami. Solon już tutaj patrzy na tego kapłana, okej, stary, wiesz co, może to już czas skończyć ten wieczór. Ale kapłan ciągnie dalej, że była kraina płynąca mlekiem i miodem, że ludzie, którzy tam żyli, to byli potomkowie samego Posejdona. Im się żyło po prostu jak w raju. No ale od tego dobrobytu coś im się w głowach poprzewracało i stwierdzili, że chcą więcej. I zaczęli brać jako niewolników właśnie Greków, Egipcjan, brali ludzi nawet z, Euro- z Europy Północnej, czyli rozumiem, że chyba chodziło o Wikingów. No i słuchajcie, to nie byli wcale tacy w porządku. I dopiero jak Ateńczycy, czyli tam Grecy, zaczęli z nimi wojować, to udało im się im powstrzymać. I słuchajcie, Posejdon, czyli ten bóg, który niby był no, założycielem tej wyspy, na to wszystko się wkurzył, zalał tą wyspę i było pozamiatane. Tak brzmiały właśnie te dialogi platońskie, znaczy to był fragment oczywiście i oczywiście tak wytłumaczony, tak żeby wszyscy go zrozumieli. No ale nawet uczeń Platona, Arystoteles, mówi tak so, że no to ja, ja szanuję Sora, ale ta historia o tej Atlantydzie, no to chyba trochę taka przerysowana jest. No ale Platon mówi, że to jest oparte na legendach, to bardzo dobrze mu pasuje do tych jego dialogów i to tak ma zostać. I słuchajcie, ja osobiście wcale nie neguję tego, że Atlantyda mogła istnieć, ponieważ Ziemia się zmienia. Cały czas są zalewane jakieś obszary, są odsłaniane jakieś obszary i podejrzewam, że tak w przeszłości również było. I słuchajcie, kiedy tak mówią o tym, gdzie mogła leżeć Atlantyda, no ja myślę, że to gdzieś musiało być niedaleko Grecji, skoro tak się pruli z tymi Grekami. No może to była Kreta? Kto wie, może Malta? No tutaj słuchajcie, tutaj można różne, różne musimy wziąć pod uwagę kraje, różne wyspy, dlatego że samo, sama nazwa Atlantydy po grecku Atlantis Nisos, czyli wyspa Atlantów, wyspa króla Atlasa. Atlas, pamiętacie z greckiej mitologii, ten, który niósł na sobie glob, pewnie będę wstawiać pewnie zdjęcia tutaj. No ale zauważcie jedną rzecz, że te wszystkie imiona, na przykład Atlas, Posejdon, który niby stworzył całą tą wyspę, to są nazwy greckich bogów. To wszystko wywodzi się z greckiej mitologii, a nie z jakiejś Atlantydy. No, przy okazji jeszcze Platon był wielkim miłośnikiem Pitagorasa. O Pitagorasie wspominałam już w poprzednim odcinku, o pentagramie.
No i słuchajcie, kiedy rozłożymy nazwę Atlantis na kilka członów, no to Atlant w pitagorejskiej numerologii to cyfra pięć, czyli cyfra idealna. No, czy to przypadek, czy nie przypadek? Nie wiadomo. Ale historia opowiada o tym, że jakiś kapłan uciekający z Atlantydy właśnie uciekł do Egiptu i tam zgubił ten właśnie pierścień Atlantów. Tak sobie myślę w tym momencie, że jeśli ci Atlanci mieli taką magiczną moc, jeśli faktycznie znali moc kształtów, moc alchemii, to w jaki sposób oni dali się ubić e, Ateńczykom? Słuchajcie, no coś tu się nie zgadza, no ale w tej całej historii będzie się coś nie zgadzać, bo taka to jest <laughs> historia. I przy okazji tak sobie jeszcze myślę jedną rzecz na temat tego, że Atlantyda mogła istnieć, to to, że Atlanci zaczęli z nieodpowiednimi ludźmi. Oni zaczęli z Grekami, z Egipcjanami, no i podejrzewam, że również z Wikingami. A to, słuchajcie, to nie są narody, które odpuszczają. I kiedy faktycznie została zalana Atlantyda, no została zalana, bo widocznie jakieś tsunami było, czy coś w tym stylu, no to się te, zeszły się te rody i mówią sobie, była Atlantyda, nie ma Atlantydy. Ich karą będzie to, że będą zapomnieni, nie wspominamy o nich, bye bye, arrivederci. Resztę historii pierścienia opowiada nam człowiek dziwny, niespodziewany, ponieważ jest to radiesceta o nazwisku Belizal. I on nam opowiada, że w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku znalazł go francuski egiptolog Marquis de Gru. Nie wiem, czy to dobrze nawet przeczytałam, dlatego że słuchajcie, wiadomości o tym markizie jest jak na lekarstwo. Znajdziecie go jedynie w reklamach tego pierścionka, ale znalazłam jedną informację, że w momencie znalezienia jakiś człowiek o tym samym nazwisku miał dwadzieścia lat. Słuchajcie, no tu się tu wiele rzeczy nie zgadza. No podobno znalazł go w Dolinie Królów w Luksorze, dlatego czasem ten pierścień nazywamy pierścieniem Luksor. No i słuchajcie, ten, pier-, te, ten pierścień tak zobaczył, że tak coś nie pasuje do tych egipskich tradycji, do egipskiej biżuterii, ponieważ egipska biżuteria była zrobiona zazwyczaj ze złota albo z miedzi oczywiście, jak kogoś nie było stać na złoto, a tutaj była glina. Niektórzy mówią, że był to piaskowiec, no ale tak jak mówię, tu się bardzo dużo nie zgadza faktów, także nie, nie myślę, że ja nie doczytałam, bo ja jak najbardziej doczytałam aż za dużo. Aż mi się w głowie kłębi od tego wszystkiego. Jest jeszcze jedna rzecz, którą musicie wiedzieć na temat Doliny Królów. Za czasów Imperium Rzymskiego było to miejsce typowo turystyczne. Przyjeżdżali tam Grecy, przyjeżdżali tam Rzymianie i sobie tak zwiedzali, tak jak my dziś zwiedzamy różne rzeczy. Wcale bym się nie zdziwiła, gdyby ten pierścionek był pierścionkiem jednego z tych turystów. Później, kiedy weszli tam Brytyjczycy, żeby to sprawdzać już tak na poważnie, jako archeolodzy, No to słuchajcie, tam z tych czterdziestu siedmiu bodajże, y, miejsc, takich katakumb, tych grobowców, no to tylko siedemnaście było nietkniętych, a reszta no to było typowe miejsce turystyczne, gdzie były resztki po tych turystach. Później pierścień trafił w ręce archeologa Howarda Cartera i o nim faktycznie są wiadomości. Bardzo dużo informacji jest na temat tego znanego archeologa i w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku on i osiemnaście innych osób odkryli gro-, grobowiec Tutanchamona. No i tutaj, słuchajcie, wchodzi klątwa. Dlatego, że w ciągu następnych dwóch lat po odkryciu tego grobowca wszystkie osoby oprócz tego Howarda zginęły. W dziwnych przypadkach zazwyczaj. No i co powiedział ten Howard Carter? No on mówi, że on miał ze sobą taki symbol, właśnie ten pierścień, który uchronił go przed śmiercią. No i ja Wam powiem, że moim zdaniem skromnym sława zawsze lepiej smakuje, kiedy jest podzielona na jedną osobę niż na dziewiętnaście. Ale co ja tam wiem? Dobrze, że miał ten pierścień, prawda? Po śmierci archeologa pierścień w końcu trafił w ręce Belizala, tego radiescety. I dlaczego tam w jego ręce trafił? No tego Wam nie powiem, ale trafił, ok. Cała ta historia była w ogóle przez niego opowiedziana. Musimy mu uwierzyć na słowo, ponieważ dowodów na to nie ma. No i słuchajcie, on badał ten kształt, ten pierścień. Będę pokazywać oczywiście zdjęcie oryginalnego pierścienia ponoć znalezionego. I on tak badając ten kształt, wyrysował go sobie. To, że go źle przerysował, co widać na pierwszy rzut oka, to nieważne, bo ten kształt działa, <laughs> ok? Działa. No i co sobie? Pan Belizal sobie wyliczył, tak pomachał tam, nie wiem czym on to mierzył, czy, czy wahadełkiem, czy jakąś różdżką, bo wiecie, radiestezja to jest to, to różdżkarstwo, różdżkarstwo, no nie? Sprawdzanie energetyki i tam nadawanie kolorów tym różnym wibracjom, to o to właśnie chodzi. I wyliczył, że ten kształt jest zupełnie niespotykany, że on poprawia świadomość ludzi, że chroni przed złymi zdarzeniami, że chroni przed chorobami, że potrafi leczyć. Słuchajcie, czego ten pierścień nie robi? Czego on nie robi? Przy okazji zaczął produkować nie tylko pierścienie, ale również takie blaszki, tak żeby to było jeszcze w pionie, bransoletki, naszyjniki, bo o to chodzi, że tam jak jest w poziomie, słuchajcie, to to ma właśnie te wszystkie działania, jakieś leczenie, świadomość, przyciąganie szczęścia, ochrona, a jak jest w pionie, to tutaj jakiś ten negatywny, zielony kolor wchodzi. Nie pytajcie mnie o te kolory, bo to nie są w ogóle moje jakieś strefy zainteresowań.
I wtedy to zapobiega psuciu się różnych rzeczy, w tym ciała ludzkiego. Takie czary mary nie do wiary. Później przyszły lata sześćdziesiąte, czyli złoty wiek New Age'u, czyli zainteresowanie tymi mistycznymi sprawami, kryształami, no i oczywiście pierścień Atlantów, słuchajcie, to jak, jak po prostu jak świeże bułeczki, do tej pory zresztą się znakomicie sprzedaje, to jest znakomity biznes do tej pory sprzedawanie takich rzeczy. No i co? No, biorąc pod uwagę to, że ten kształt, który jest w dzisiejszych czasach pokazywany, jakieś tam dziurki są dodane, żeby energia lepiej płynęła. Na przykład nie jest z tyłu spawany, tak jak na przykład mój pierścionek, żeby energia lepiej płynęła. No ten, jak widzimy, ten wzór nie jest dobrze odwzorowany, ponieważ ten oryginalny pierścień miał takie zakola, takie krągłości. Te dzisiejsze nie mają, one są zupełnie na płasko. Słuchajcie, jak ja widziałam, co oni na tych stronach robią, to są po prostu z wycinarek laserowych to robią. No słuchajcie, to pięknie wygląda, nie? Ja mówię, to fajnie wygląda, tylko czy to działa? No to jest kwestia chyba każdego z nas. Jak powiemy, że będzie działać, to będzie działać. Wiecie, to są opinie różne. Są zupełnie skrajne. Są tacy, którzy mówią, że działa znakomicie, że mają na to dowody. Są tacy, którymi nic to nie zrobiło. Zupełnie nie, nie widzą nic. A są tacy, którzy czują się, jakby zaprzedali duszę szatanowi. Słuchajcie, są, nawet Kościół jest zupełnie przeciwny temu pierścieniowi. No, ale co ja o tym myślę? No ja to o tym myślę, że to jest bardzo dobry biznes. Ja po prostu, słuchajcie, jak sprzedawać to pierścień Atlantów, na grubo <laughs> idziemy. Jeszcze Wam powiem o tych palcach, bo to, słuchajcie, to ma znaczenie, na którym palcu nosicie ten pierścień Atlantów, ok? I tak, nie nosimy na małym, bo odpadnie. Śmieję się, nie, jest powiedziane, że po prostu blokuje energetykę zupełnie. No coś jest nie tak z tym palcem, na małym nie nosimy. Na palcu serdecznym jak najbardziej nosimy, bo odblokowuje energię, wszystko dobrze płynie, zapewnia długie życie. Na środkowym miłość, zdrowe, zdrowe serce i zdrowe kości. Na wskazującym wspomaga inteligencję i system nerwowy. O, to ja bym pewnie na tym <laughs> nosiła, gdybym nosiła. I na kciuku dodaje witalności i energii do życia, tak żebyście wiedzieli, żeby nie na tym nosić, <laughs> jak będziecie nosić. No i słuchajcie, to jest koniec tego tematu. To, co Wy o tym myślicie, to jest Wasza sprawa. Ja tutaj tylko pokazałam Wam, jak ja to widzę. Tu jest dużo bajek, dużo historii, dużo legend, dużo rzeczy, w które można wierzyć lub nie wierzyć. Decyzja zależy, należy do Was. Dziękuję Wam za dzisiejszy czas. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!